Cześć, oprowadzę Was dzisiaj po stronie ogrodowe spa kropka p l. Pokażę, gdzie znajdziecie najbardziej przydatne informacje, a także zdradzę ciekawe funkcjonalności, o których nie wszyscy wiedzą. Zaczynamy. Strona ogrodowe spa kropka p l to miejsce, w którym spełniamy marzenia o prywatnej strefie spa we własnym ogrodzie. Zależy nam przede wszystkim, aby wizyta na naszej stronie była prosta i intuicyjna, a przy tym dostarczała wszystkich niezbędnych informacji, zarówno na etapie podejmowania decyzji o zakupie wanny spa, jak i na etapie wsparcia podczas użytkowania urządzenia. Zaczniemy od strony głównej, gdzie wita nas duża grafika. To w tym miejscu możecie szukać informacji o nowych ofertach czy promocjach. Poniżej znajduje się blok z kolekcjami produktów. Klikając w wybrane okienko, przechodzimy do informacji, czym charakteryzuje się dana kolekcja, jakie są jej flagowe funkcje oraz zobaczymy przykładowe zdjęcia z aranżacjami. Niżej znajduje się blok z wyróżnikami marki Hot Spring. Bezpośrednio pod nim znajdują się informacje o naszej siedzibie. Gdy klikniemy w znak Play, uruchomi się prezentacja naszej firmy. Schodząc niżej, dochodzimy do ogólnego przeglądu dostępnych w naszej ofercie wanien spa, które możemy wyszukać na przykład po wielkości lub po dodatkowych udogodnieniach, na przykład wanny z systemem solnym. Scrollując dalej witrynę, warto zatrzymać się w sekcji Dowiedz się więcej, gdzie możesz znaleźć niezbędne informacje o wannach spa. W tej sekcji znajdziesz po pierwsze poradnik kupującego, szczegółowe informacje, które są Ci potrzebne, aby dokonać w pełni przemyślanego wyboru idealnej wanny spa. Po drugie, najczęściej zadawane pytania. Tu znajdziesz odpowiedzi na pytania, które najczęściej pojawiają się w procesie zakupu wanny spa. Po trzecie, wideo podcasty, gdzie posłuchasz rozmów z naszymi ekspertami i zgłębisz wiedzę na temat wanien spa. Na samym dole każdej podstrony znajduje się formularz kontaktowy. Wypełnienie tego formularza to najszybszy sposób uzyskania oferty naszych wanien spa, do czego gorąco zachęcamy. Wracamy na górę i przechodzimy do paska z menu. Pierwsza zakładka o tytule Zalety pozwala rozwinąć wiedzę na temat wanien spa oraz samej marki Hot Spring. Klikając w wybrane artykuły dowiemy się między innymi, czym różni się ogrodowa wanna spa od bali, jak wanna spa wpływa na zdrowie, czym są baseny z przeciwprądem, czy dlaczego zaufać marce Hot Spring i wiele więcej. Niektóre z artykułów zawierają dodatkowo przydatne filmiki, w których szczegółowo rozwijamy dane zagadnienie w przystępny, przyjemny do oglądania sposób. Kolejna zakładka, produkty, kryje całą gamę dostępnych w ofercie wanien spa, basenów i akcesoriów z podziałem na kategorie. Wejdźmy na jeden z produktów, na przykład wannę Envoy z kolekcji High Life.
U góry strony znajduje się ogólny opis wanny, który zarysowuje jej właściwości. Pod nim znajdują się przyciski do pobrania broszury, umówienia się na testy i zapytania o cenę. Obok znajduje się galeria. Warto wspomnieć o możliwości porównania różnych modeli wanien. Aby to uczynić, klikamy w link Dodaj do porównania, a następnie Porównaj na pojawiającym się pasku. Następnie wybieramy wanny, jakie chcemy porównać. Poniżej znajduje się konfigurator, który umożliwia wizualizację wybranych kolorów niecki i obudowy. Warto przetestować różne kombinacje, ponieważ niektóre opcje kolorystyczne niecek są dostępne wyłącznie w określonych kabinach. Przewińmy stronę niżej do sekcji Zobacz wannę spa w swojej przestrzeni, gdzie znajdziemy link do aplikacji Hot Spring. Dzięki niej możemy wirtualnie dopasować wannę spa do swojego ogrodu, aby zobaczyć, jak wkomponuje się w przestrzeń. Scrollując stronę dalej, dotrzemy do rozbudowanej specyfikacji technicznej podzielonej na odpowiednie sekcje. Pod nią znajdują się linki do dokumentacji technicznej i instrukcji obsługi w P D F. Idąc dalej, widzimy zakładkę Centrum Wiedzy. To encyklopedia informacji potrzebnych nie tylko przed zakupem, ale także po zakupie. Znajdziemy tam między innymi instrukcję obsługi do wanien. Najstarsza instrukcja do kolekcji High Life pochodzi z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. W Centrum Wiedzy znajduje się także podstrona, w której możecie ocenić swoją wannę spa. Wasze opinie to kluczowa wskazówka dla osób, które stoją przed wyborem idealnej wanny spa. Każdy komentarz to także drogowskaz w doskonaleniu naszej pracy i naszych urządzeń. W kolejnej zakładce blog można poczytać przygotowane przez naszych specjalistów artykuły o hydroterapii, nowoczesnych technologiach i ciekawostkach dotyczących wanien spa, basenów i nie tylko. To zakładka dla pasjonatów szukających jak najszerszych możliwości korzystania z ogrodowego spa. Następnie przechodzimy do zakładki sklep, która przekierowuje nas do sklepu internetowego, w którym znajdziesz niezbędne produkty umożliwiające dbanie o Twoje ogrodowe spa. W sklepie znajdziesz specjalne filtry, oryginalną chemię, schodki do wanny, kartridże, a także odkurzacze basenowe, prysznice solarne i wiele więcej. W ostatniej zakładce Kontakt znajdziemy podstawowe informacje na temat firmy ProWellness i Hot Spring. Tutaj udostępniamy dane kontaktowe do nas, abyś mógł zadać każde nurtujące Cię pytanie. Możesz także dokonać zgłoszenia serwisowego lub umówić się na testy w naszym Experience Center. Całą stronę możesz także wyświetlić w języku angielskim, klikając na przycisk E N w prawym górnym rogu. W tym filmie to już wszystko. Dziękujemy za uwagę. Jeśli masz jakieś pytania co do naszej strony lub oferty, to skontaktuj się, chętnie pomożemy.